Ushiro Kubishime, czyli duszenie z tyłu. Jak mamy partnera, jedną rękę dajemy przed ramię, dajemy pod brodę. Drugą rękę opieramy i teraz chcemy własne palce zamknąć na bicepsie, tak żeby nie mógł ich wyjąć. Albo żeby sprawiało mi to trudność. Nie robimy natomiast jakoś tak, że partner po prostu może łatwo mi tą rękę ściągnąć. Muszę ją zamknąć. Raz, dwa. Teraz ta ręka idzie na czubek głowy i mogę albo tą głowę mocno przytrzymać, albo nawet troszeczkę wypchnąć do przodu, w tamtą stronę. Chodzi o coś takiego, że jak partner zacznie się wiercić, wyrywać, no to mogę dostać po prostu głowę jego głową. Dodatkowo chcę tą głowę przytulić, wzmocnić tutaj ten chwyt i też zmniejszam ryzyko, że jak partner będzie mocno tą głową machał, to że coś mi się odbije i dostanę własną ręką. Kolejna ważna rzecz to jest jego postawa. Nie mogę tak po prostu stanąć z tyłu i zacząć dusić, bo partner nie jest wytrącony. Muszę go naciągnąć troszeczkę na siebie. Czyli w tym przypadku cofam jedną nogę i teraz łokciami próbuję partnera tak ściągnąć w dół jak do pudełka. Ta ręka zostaje lub lekko wypycha, a ta, która jest na szyi, ściskamy ją po prostu do siebie. Kolejna ważna rzecz to jest ta noga. Ona musi zostać pod tyłkiem. Są osoby, które bardzo łatwo tracą przytomność. Że lekko ją przyduszę i on mi zjedzie. I teraz tak jak nie mam ułożonych nóg, to w tym momencie ja teraz będę musiał jeszcze uważać na to, żeby go przytrzymać. Jeżeli jest to na przykład trening. Więc ja cały czas tutaj kontroluję. Jeśli chodzi o taki aspekt uliczny, to obojętnie, czy ktoś mnie zjedzie, czy nie, ja tu mam większą kontrolę. Poza tym łatwiej mi jest tą osobę później ściągnąć. Jak ściągamy? Ta ręka, która jest u góry, naciąga szyję w bok. Raz. Tutaj, jeżeli ktoś jest bardzo agresywny, to mogę uderzyć albo łokciem w szczękę, w szyję lub obojczyk. Raz. Kolejny ruch jest taki, jakbym chciał go przeszukać. Czyli jak byłem tutaj, hop, sprawdzam, czy na przykład nie ma nic w ręce, po kieszeniach. Tak? To jest jeden krótki ruch. Raz i tu. Ta ręka łapie pod pachą, ściągam go w dół.
Kolano na końcówki żeber i zmiana rąk. Końcówki żeber to jest ważny punkt, nie dajemy kolano na biodro. Tu jest kość, tu nic nie będziemy robić. Końcówki żeber. Łatwo je złamać. Jest tu miękko, zabieramy partnerowi troszeczkę też powietrza. Jak będzie się bardzo wiercił, to po prostu tym kolanem stąd robimy w ten sposób uderzenie. Jak już przełożę tą rękę, ta idzie do góry, pokazuję mu uderzenie. I teraz tak, jeżeli nie zadziała kolano, nie zadziała to uderzenie, partner dalej się będzie wiercił albo w jakiś sposób się tam obroni, to szybko zmieniam nogi. Czyli teraz te kolano kładę mu na brodę, na szczękę, na twarz, te daję do góry, no, i z całej siły naciskam w dół. To powinno go na chwilę zająć, a my mamy tą rękę wolną, więc albo znowu obijamy żebra, czy mocny zamach w krocze, po czym wracam z powrotem. Czyli to jest takie obracanie się na stopach. Raz, dwa. Jak odchodzimy po tym uderzeniu, dokładam tą rękę, mogę przejść do dźwigni na palce, w ten sposób lub tu do góry. Trzymam tą dłoń, odchodzę w stronę głowy. Dodatkowo robię jeszcze jeden krok, żeby się upewnić, że jestem daleko. I albo uciekam, albo sprawdzam, czy się jeszcze nic nie dzieje. Generalnie mam być przygotowany na to, że jeszcze się coś może stać, ale żeby dystans był taki, żebym mógł zareagować, bo jak ja się po prostu usunę stąd, tu i puszczę, to tak naprawdę tu się może zdarzyć wszystko. On mnie może kopnąć, że się może dokręcić, nie wiem, będzie miał coś schowane, czego nie zauważyłem wcześniej, choćby taki mały scyzoryk czy nóż może mnie przeciąć. No, generalnie nie fajnie, tak? Zawsze uciekamy jak najdalej później od partnera. Zrobiłem technikę, odsuwam się mniej więcej 1,5 metra. Jeszcze raz całość. Partner stoi przodem. Podchodzimy w ten sposób. Jedna ręka popycha, druga ręka ściąga. Raz. Ta ręka zostaje, tą przekładamy. Głowa, opieram swoją głowę. Ściągam go na dół, przydusić. Jedna ręka w bok, ewentualnie atemi. Ściągam go dalej, kolano. Przekładam rękę, uderzam. Odsuwam się, odsuwam się, sprawdzam, co się dzieje. Ushiro Kubishime.